W tym odcinku Nakamura jedzie po bandzie królem. Legendarny manewr Nigela Shorta. Piekielnie ryzykowny rajd na wary. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Was serdecznie na kanale Marchess. Dzisiaj przygotowałem dla Was top 3 ofensywnych rajdów królem w grze środkowej. Ale zanim zaczniemy, standardowo przypominam o naszej małej zabawie. Spróbujmy razem dobić do 150 subskrypcji oraz 17 łapeczek pod tym filmem. Gotowi? Zaczynamy. Numer 3 dzisiejszego zestawienia otwiera Hikaru Nakamura i jego wspaniały manewr królem po bandzie. Zobaczmy, od czego właściwie się to zaczęło. W tej pozycji widzimy pewien problem białego. Jest szach. Możemy się obronić na trzy różne sposoby. Albo zasłaniamy się gońcem, co spowoduje raczej problemy, ponieważ po H4 stracimy tego gońca i będziemy mieli bardzo ciężką pozycję. Możemy odejść królem do rogu, ale wtedy będzie bardzo duży problem po goniec F3, ponieważ król będzie w ustawieniu matowym. I możemy również zagrać król F2, czyli to, co Nakamura wybrał w partii. Widzimy, że Nakamura jest tu zmuszony do takiej gry król F2, aby po prostu nie dostać mata albo nie dostać od razu przegranej pozycji. Natomiast to powoduje i generuje kolejne problemy. Zobaczmy, jak było w partii. Hetman D2. Tu wydaje się, że koniec zaraz może być, ale okazuje się, że też nie ma tego końca. Wieża E2 następuje i czarny wykonuje bardzo ciekawą kombinację. Wieża G2, żeby tutaj zrobić motyw odciągnięcia obrońcy. Król G2, hetman E2. I teraz jest kolejny problem. Nie możemy na razie iść do góry, bo będzie wisiała wieża. Nie możemy za bardzo też iść do dołu, bo następna wieża <clears throat> wkroczy na G8 i po prostu będzie nas atakować. A więc nastąpiło wieża F2 z taką ideą, że po wieża G8 teraz może zagrać goniec G3, ponieważ czarny nie ma czasu na posunięcie H4, bo wisi cały czas hetman na E2. No i teraz nastąpiło goniec F3, wyciągając białego króla tak naprawdę do góry znowu, ponieważ nie możemy za bardzo się cofnąć na G1, bo partia zakończy się szybko matem na G3. A więc jak cofniemy do tego momentu goniec F3, to widzimy, że nie ma odwrotu, już trzeba iść po prostu do góry. Król idzie na H3 i teraz czarny zagrał goniec G4, wyciągając tak naprawdę jeszcze dalej tego króla. Czy mógł teraz Nakamura wrócić na G2? Być może mógł, ale Nakamura się zorientował, że on już remisu nie chce. Czyli tutaj byłoby powtarzanie pozycji w tym momencie, a biały już gra na wygraną, ponieważ ma figurę więcej. A więc Nakamura tutaj podjął bardzo ciekawe ryzyko, czyli poszedł królem na H4. Wygląda to strasznie, ale działa. I to jest najważniejsze. Teraz wisi cały czas hetman, więc coś musi po prostu czarny z tym zrobić. Następuje hetman E3, grozi hetman G5 z matem, więc biały reaguje hetmanem B5, kontrolując pole G5.
Czarny próbuje to po prostu kontynuować, żeby ten atak był cały czas groźny. Widzimy, że tu mogą być jakieś motywy z odsłony, jeżeli chodzi o odejście gońca. No ale i również z tym Nakamura sobie poradził. Hetman E5 to bardzo taki ruch dobry na konsolidację. W tym momencie grozi wymiana, a w zasadzie zdobycie hetmana i też mat na C7, więc żeby utrzymać jakąś grę, żeby była ona sensowna, no to czarny podjął dodatkowe ryzyko i zagrał hetmanem na D8, żeby na przykład było możliwe w jakimś momencie zagranie ruchu E6. No ale Nakamura nie odpuszcza. Okazuje się, że tutaj on ma co prawda niezbyt fajnego króla, ale ma też atak na punkt C7, więc nastąpiło wieża D2. I teraz po goniec D7, no widzimy, że już ten atak czarnego nie wygląda aż tak groźnie, aczkolwiek jeszcze biały król musi bardzo uważać. Co wydarzyło się dalej? Nakamura zagrał posunięcie wieża D4 i po E6 jeszcze dolał tutaj oliwy do ognia i zagrał król H5. No wygląda to niecodziennie, zaraz król będzie najaktywniejszą figurą białego. Nastąpiło goniec E8. <clears throat> No tutaj jeszcze mógł właśnie łapać prawdopodobnie jakiś remis po posunięciu hetman E8, ponieważ jeżeli ten król na przykład zacząłby się wycofywać aż na pole H3, no to teraz jeszcze czarny może robić jakąś taką kontrę, że gra właśnie wieżą na G5 i za chwileczkę grożą motywy typu E5 i znowu mamy szacha z odsłoną. No właśnie, no i to jeszcze mogło dawać szansę czarnemu w tej pozycji, ale czarny tutaj zagrał posunięcie goniec E8 i ten ruch wyglądał kusząco, ponieważ wypycha naszego króla na pole H6 i wydawałoby się, że czarny ma nawet szansę tu wygrać, ale okazuje się, że wygranej czarny nie ma wcale, ponieważ teraz jeżeli kontynuowałbym na przykład to wypychanie naszego króla, chociaż nie, tu przepraszam, nie może tak kontynuować, bo podstawia wieżę. Oczywiście nie może tego robić, dlatego właśnie zagrał czarny hetman E7. No i teraz wydawałoby się, że no pozycja jest ciekawa, bo może grozić czasami jakiś hetman F8, ale i z tym biały sobie poradził. Nastąpiło wieża F4 właśnie, żeby zabrać to pole. Czarny zagrał goniec F7, no i w tym momencie po hetman F6 znowu Nakamura robi niedokładność, ponieważ okazuje się, że trzeba było już iść na atak na punkt C7 i zagrać wieża C4. Być może bał się po prostu szacha na F8, ale tutaj właśnie fajne jest to, że po król H7 czarny nie ma dosłownie niczego, a mat na C7 grozi, więc już byłby tu natychmiastowy koniec. Natomiast Nakamura chyba się troszeczkę przestraszył tego ataku, zagrał hetman F6 i to było niedokładne, bo po hetman F8, król H7, tu jeszcze czarny miał spektakularną obronę wieża G6. No i cała akcja mogłaby się kończyć jakimś takim niecodziennym obrazkiem, że właśnie w związku z tym, że tutaj nie za bardzo chcę bić gońcem chyba, chociaż mogę też pewnie. Dlaczego tak mówię, że nie za bardzo chcę? Bo tu jest od razu remis, tak?
Natomiast gdyby czarny chciał grać coś na wygraną, no to jeszcze w tej pozycji może... Nie, przepraszam, nie czarny grać na wygraną. Jeżeli biały by chciał grać na wygraną, to musiałby zagrać takie posunięcie jak hetman G6 i po prostu po goniec G6, goniec G6 grać taką pozycję. Czy ta pozycja jest warta świeczki? No nie odpowiem na to pytanie, ponieważ zarówno czarny, jak i biały ponosi tu jakieś ryzyko, ponieważ też pionek na C4 może być groźny, a z drugiej strony no mogę powiedzieć, że ten pionek będzie też bardzo szybko bardzo groźny, a goniec G6 kontroluje tutaj tego pionka C. Więc wydaje się, że mimo wszystko to biały tu mniejsze ryzyko by ponosił, ale czy wygrałby tę pozycję? No nie wiadomo. Po prostu widać tym samym, że posunięcie hetman F6 Nakamury było bardzo niedokładne, bo po wieża C4 byłby ładny, efektowny koniec, a po hetman F6 no czarny mógł się jeszcze po prostu bronić. No czarnemu się ta sztuka nie udała po prostu, zagrał tu król B8, tak jak gdyby nigdy nic, no ale no to nie był czas na taki ruch. Nastąpiło wieża F2, no tu ponownie ten motyw z wieżą G6 funkcjonował, no ale nastąpiło E5 i po hetman E5 biały wrócił na dobre tory, dlatego że znowu stworzył groźbę prawie że matową i tu już jest to duży problem dla czarnego, ponieważ ta wieża G6 nie działa, która działała cały czas przed chwilą. No to teraz już pozycja będzie po prostu przegrana. No i w tym momencie przeciwnik Nakamury się poddał. No totalnie, totalnie szalona pozycja. Widzimy, że zaczęło się w ogóle niepozornie, ale chyba bez żadnych wyrzutów sumienia mogę powiedzieć, że całość zagrania Nakamury była absolutnie poprawna. Numer 2 w tym zestawieniu przypada Nigelowi Shortowi za jego genialny manewr przeciwko Timmanowi. Zobaczmy, o co chodzi w tej pozycji. Generalnie widzimy sytuację, gdzie czarne figury za bardzo nie mogą się ruszać. Widzimy, że tutaj jedyną aktywność wykazuje ten hetman na C6, ale wieże no i król mają taką postać mocno defensywną. W tym momencie Nigel Short wykorzystuje to, że ostatnia figura włącza się do ataku. Widzimy, że już jest aktywna wieża, która naciska na F7, to samo hetman. Skoczek jest troszeczkę uziemiony z tym punktem G2. No i wieża na D4 też pełni rolę obrony wieży na D7, więc też za bardzo poszaleć nie może. Natomiast jeżeli widzimy jeszcze ostatnią figurę, tu mamy na myśli właśnie dzisiejszego tytułowego króla, no to on ma bezapelacyjnie świetny plan do wykorzystania. Król idzie taką ścieżką aż do pola H6, żeby później zagrozić matem na G7. Nie będzie obrony króla H7, bo wtedy padnie pionek F7. Zobaczmy to w praktyce. Nastąpiło król H2, wieża na C8 zagrał Timman, czyli tak trochę chyba bez pomysłu. Król G3, wieża się cofnęła, król F4 i teraz już za późno zagrał posunięcie goniec C8, dlatego że oczywiście tu chciał sprowokować jakieś wymiany, natomiast już biały się nie zawahał i zagrał posunięcie król G5, po prostu po goniec D7, król H6, czarne się poddały z uwagi na nadchodzącego mata.
No ale cofnijmy się jeszcze kawałek, ponieważ uważam, że tutaj jest naprawdę ciekawa sytuacja do omówienia. Po posunięciu król H2, które nastąpiło na początku, Timman w sumie mógłby spróbować zagrać goniec C8 od razu. No i tutaj moglibyśmy powiedzieć, że okej, no to może tutaj się uda wymienić jakieś wieże, może się uda ułatwić trochę tę pozycję, ale okazało się, że również tutaj zagranie białego byłoby równie spektakularne, chociaż w nieco innej formie, ponieważ biały mógłby pójść całkowicie do ataku, święcąc wieżę na D7. Zobaczmy, o co tu chodzi. Goniec D7, widzimy czarne figury teraz totalnie nie mają kontry, nie mają koordynacji i biały idzie do ataku przez G4. No i mogłoby się wydawać, że jest to ryzykowne, bo straciliśmy wieżę, czy tu na pewno będzie mat, no ale podsumujmy sobie tak, jeżeli czarny miałby jakkolwiek się bronić, to dla mnie jedyną próbą obrony jest dama C5, dama E7 z próbą wymiany tych hetmanów. Tylko że jeżeli czarny po prostu tak zagra, no to ja nie dość, że nie dopuszczę do wymiany hetmanów, to jeszcze sobie wezmę wieżą na D7. Cały czas głównym problemem będzie to, że będzie groziło GH, GH i na przykład albo hetman H6 z ideą hetman H7, o ile tu nie będzie wisiał pionek, albo też taki manewr wieża D3, wieża G3. Oczywiście cały czas mówię o wersji po wymianie tych pionków. Jeżeli po GH nie odbije GH, to będzie groziło H6 i dama G7 mat. No po prostu nie ma jak się bronić w tej pozycji czarny. Jeżeli czarny by próbował tak wybić, żeby, no nie wiem, jakoś zareagować, to po prostu po H5 widzimy, że znowu grozi H6, musiałby prawdopodobnie to zbić i tu już są na przykład też przeciążenia na punkcie F7, które możemy cały czas wykonywać. Czy to bicie wieżą, czy skoczkiem powinno tutaj już gładko wygrywać. Więc tutaj jest jeszcze dodatkowy problem w ogóle z punktem F7. Więc widzimy, że hetman nie może się ruszać. Jeżeli się hetman nie będzie ruszać, no to ja mogę właśnie wykorzystać plan bicia na H5, wieża D3, wieża G3 i partia zakończy się zwycięstwem białego. Absolute Cinema. Przykład numer 1 moim zdaniem różni się znacząco od pozostałych przykładów tego zestawienia. W przykładzie, w którym był Nakamura, widzieliśmy sytuację, gdzie Nakamura zmuszony atakiem przeciwnika wyciąga swojego króla w dal. W przykładzie, gdzie Nigel Short wygrywał z królem na H6, nie widzieliśmy tam jakiegoś nadmiernego ryzyka czy stresu ze strony białego. Natomiast to, co zobaczymy w przykładzie Navary, ta partia była naprawdę legendarną partią 10 około lat temu, kiedy była rozgrywana. Natomiast już jak ona została rozegrana, to cały szachowy świat o niej wiedział. I słuchajcie, ten przykład różni się od reszty tym, że Navara wykona tu genialny manewr z własnej woli, podejmując ogromne ryzyko, które jak się okazało się opłaci.
Także tutaj myślę, że chyba niewielu zawodników poza Nawarą na świecie zdecydowałoby się na coś takiego, co tu zobaczymy. Ale żeby nie gadać za dużo, zobaczmy, o co w ogóle chodzi. W tym momencie mamy taką wczesną fazę gry środkowej, gdzie dopiero po debiucie wymieniły się hetmany. Natomiast to jeszcze nie jest ta kluczowa pozycja. Zanim dojdziemy do kluczowej pozycji, to właśnie uzyskajmy cały kontekst. Cały kontekst polega na tym, że w tym momencie Nawara gra posunięcie B3 przeciwko Wojtaszkowi i Radek Wojtaszek idzie na coś takiego, że gra gońcem na G5, atakując pionka na E3. No i teraz Nawara, zanim przystępuje do całej akcji, jeszcze robi taki numer, że wieżę z A1 stawia na E1 i po powrocie Radka gońcem na H4 wieża idzie na B1, czyli na taką potencjalnie lepszą pozycję niż na A1, czyli żeby nie wisiała ta wieża pod motywami, czyli na przykład, nie wiem, jeżeli by się tak zdarzyło, że uda mi się wziąć gońca, to wieża będzie naciskać na B7, albo po prostu, nie wiem, nie będzie tutaj jakichś związań później po wybiciu gońca na E3, więc no można stwierdzić, że wieża na B1 faktycznie, chociaż jest to niuans, to stoi z jakichś powodów lepiej. Być może właśnie w przyszłości będzie to wychodziło, prawda? No i teraz zobaczmy, że Radek Wojtaszek próbuje mimo to powtarzać tę pozycję i tu się zaczyna cała akcja właściwa, ponieważ teraz idzie król F2 i pogoniec H4. No właśnie, tutaj stoi przed bardzo trudnym wyborem Nawara, ponieważ albo może powtarzać remis król G1, goniec G5, albo zagrać tak jak w partii, czyli posunięcie król F3. Posunięcie król F3 już wygląda nieco ryzykownie, nawet w początkowej fazie tego wariantu, ponieważ król tutaj jest no dosyć wysoko, a figur jest dosyć dużo, więc oczywiście tym bardziej jak wrzucimy jeszcze ruch E4, który Radek Wojtaszek zagrał, no to ten król zaczyna no, czuć się mało komfortowo w tej pozycji. No i zobaczmy, co się dzieje dalej. Nastąpiło król F4. W tym momencie, no tutaj nie zwracajmy uwagi na te komentarze, w sensie, czy to jest znak zapytania, czy wykrzyknik, ponieważ po 10 latach, odkąd ta analiza powstała, no to też nie muszą być najdokładniejsze te wszystkie znaczniki. Więc tutaj posunięcie król F4 jest ok. I teraz okazuje się, że po G5 musimy iść dalej król F5. No zobaczcie na ten obrazek. Wyobraźcie sobie, że mielibyście podjąć tak ogromne ryzyko, że król idzie w ogóle najdalej ze wszystkich figur, a tak dużo figur jest jeszcze na szachownicy. No niesamowite to jest, że w ogóle Nawara miał odwagę przeciwko Wojtaszkowi, który w sumie był w swoim takim prime wtedy, no miał ranking 2733. No i gra takie posunięcia. Najlepsze jest to, że naprawdę to się trzyma, w sensie, że to działa, to jest dobre dla białego. Zobaczmy dalej. Tutaj jakby wadą dla czarnego jest to, że jeżeli nie da mata, no to ma słabości, na przykład na E4, no i w ogóle też cała struktura na królewskim się osłabiła. No ale oczywiście główne skrzypce na razie gra pozycja białego króla i o to idzie cała gra.
Radek zagrał wieża HE8 i teraz wieża HD1, czyli zobaczmy, że biały próbuje redukować naturalnie figury, żeby ten król poczuł się lepiej, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo, że dostanie mata. Nastąpiło wieża E5 szach i król idzie dalej na wycieczkę. Zobaczcie, teraz to już jest najwyżej położona figura u białego. No i oczywiście <clears throat> Radek nie chce wymieniać tych wież, tylko chce mieć atak. Wieża G8. Tu wygląda to, jakby zaraz miał dostać mata biały, bo na przykład grozi wieża G6. No i wygląda to naprawdę bardzo ciężko, ale okazuje się, że w tym momencie Radek, grając wieża G8 i unikając wymiany wież, cały czas ma wiszącego gońca na C4, więc Navara go przyjmuje i po wieża G6 król idzie dalej. Mamy już króla na F7, jeszcze Radek, dając szacha na E7, spycha króla na F8. I teraz zobaczcie, <clears throat> jest coś takiego. Mamy bardzo, bardzo takiego króla w niebezpieczeństwie, natomiast no, mamy figurę więcej. Więc teraz kwestia jest czarnego, czy czarny szuka wygranej, czy szuka remisu. No i tutaj w pewnym momencie Radek przedobrzył ten atak, czyli zagrał wieża F6, a do remisu prowadziło takie ustawienie, że mógł zagrać wieżą z E na G7 i teraz po prostu chce powtarzać wieża G8 i wieża G7. Jeżeli nastąpiłoby w partii koń E6 i nastąpiłoby teraz wieża G8, to tutaj wieczny szach mógłby nastąpić skoczkiem, o ile król nie uciekałby przez D6. I tu może król uciekać przez D6, ale to znowu jakby generuje ryzyko, że ta figura zostanie odbita. Król w sumie stąd pewnie sobie jakoś wyjdzie przez C5, tak? Czyli może już nie będzie aż tak dużego zagrożenia, choć nadal jest ono spore. Natomiast widzimy, że tutaj biały pozostaje z takim wątpliwym pionkiem więcej, aczkolwiek ta pozycja być może byłaby dalej do gry. Tak, ale by była oceniana w okolicach równości. I tak powinien Radek Wojtaszek zagrać prawdopodobnie. Natomiast on chciał tego króla zachować w tym rogu i na tej ósmej linii. Natomiast okazało się, że po wieża F6, król G8, wieża G6, król H8, król w rogu. Nie ma tutaj wiecznego szacha i nie ma również wygranej czarnymi. I co się okazało? Nastąpiło z powrotem wieża F6, tak jakby Radek liczył już na powtórzenie pozycji, ale Navara gra teraz posunięcie wieża F1, żeby uniknąć mata na F8. Goniec F2, mamy taki motyw przesłony, zaraz znowu to wieża F8 może grozić. I teraz mamy wieża F2, czyli po wieża F2, wieża F2, wieża F1 widzimy taką sytuację, że nawet jeżeli będzie bicie na G2, to bo teraz wydaje się, że biały stracił materiał, ale zobaczcie, jak już jest mało nagle figur. Teraz ten król jest aktywny w końcówce i mamy coś takiego, że po wieża F8, król C7, skoczek D5 zagrał Navara. Lepiej było już pójść na taką pozycję z poświęceniem jakości, czyli zagrać najpierw konie 4, grozi koń D5 i w sumie bardzo ciężko uniknąć tego wejścia na D5 bez żadnych strat materialnych.
Jeżeli na przykład by było jakieś koń B4, żeby bronić tego pola, no to mamy posunięcie A3 z następnym koń D5. To było dokładniejsze, dlatego że tutaj co prawda Navara odbił materiał, ale znowu czarny król się uaktywnił, czyli mamy taką trochę naparzankę, że tutaj będzie mógł biały zbierać pionki z tej strony, a czarny będzie zbierał z tej strony i zacznie się jakiś szalony wyścig. No i tutaj, słuchajcie, tak wyglądała ta partia dalej. Ja już do samego końca nie będę jej pokazywał, dlatego że tu już rozumiemy, że ten król na H8 stoi dobrze. Tak jakbyśmy mieli idealnie ze strony Navary zagrać, to właśnie to koń z piątki na E4 wygrywało z ideą koń D5 w następnym ruchu. No ale widzimy, że przede wszystkim już tu król jest bezpieczny na H8, że manewr został wykonany poprawnie, no i że po prostu to był chyba mój top 1 tak naprawdę z tych manewrów, dlatego że tu ryzyko, które podjął Navara, było przeogromne, a mimo wszystko się zdecydował i co najlepsze, było to poprawne. A tobie, drogi widzu, który przykład spodobał się najbardziej? Daj znać w komentarzu, ciekaw jestem, czy podzielasz moje zdanie. To wszystko w dzisiejszym materiale, trzymajcie się i do usłyszenia.